Witajcie. Kogut pieje. Ze wszystkich się śmieje, ale słuchajcie, u koguta stała się tragedia. I to duża. Ej, kogut, gdzie ty poszłeś? Chciałem pokazać wszystkim, <laughs> o co chodzi, a ty uciekłeś. No nic, nie pokażę wam. A tak, dzień dobry. Dzisiaj mamy środę. <laughs> No wsio, wsio. Trzęsie głową tak nienaturalnie teraz, dlatego że Eliza przed chwilą, no, krople jemu w uszy wpuszczała i dlatego nie może się wytrząchnąć, nie? Z tego wszystkiego, dlatego tak się dziwnie zachowuje. No ale cóż, procedury są procedurami. Często mu zdejmujemy ten klosz i pilnujemy go, nie? Na noc oczywiście <clears throat> ma zapięty. O dobra, kogut przyszedł, zobaczymy. A tak musi się męczyć chłopina, no nic. Odliczamy czas. 2 tygodnie, może 3. Idziemy, pokażę wam, o co chodzi z tym kogutem tak naprawdę. Wiecie, jak najgorsze, jak kogut straci ogon. <laughs> Kogut został bez ogona. Która kura ci wydziobała ten ogon, co? Która ci kura wydziobała ten ogon? Zobaczcie. No i pięknie, pięknie, stary. Grzywa ci stoi, dzwonki ci wiszą. Ale gdzie masz ogon? Ogon, nie poznaję cię w ogóle. Kiedy go straciłeś? No, a tutaj sąsiadki kozy. Blisko nas robią porządek. Bardzo dobrze. Właśnie to jest najlepsza, najlepsza kosiara, słuchajcie. Tutaj nam wykoszą ten teren powoli. To są kozy nubijskie, bardzo małe. Czy one są młode, ale nie wiem, czy większe będą. Chyba nie będą większe.
O, tylko żeby kamera mi tam nie wpadła, bo jeszcze by koza mi je zjadła. Ale proszę, jak sobie młócą. Wszystko im smakuje. Wszystko im smakuje. A to jest wiśnia, dzika wiśnia. No jakby dzika, no w sumie nie taka dzika, normalna wiśnia, tylko że tak jak krzaki rośnie, nie? Rozrasta się pod ziemią. Ale właśnie taka koza to jest piękny, to jest idealna kosiara. I co, też by się czasem przydała, no ale wiadomo, że... O, Boston przybiegł. Wącha, wącha. Trzeba będzie go zamknąć. A, dlaczego go zamknąć? Za chwilę wyjeżdżamy. Kogucie, dobrze, ja wiem, że jesteś. Za chwilę wyjeżdżamy, kupimy karmę dla Bostona, dla Berty, karmę dla... Boston, idzie odsюda. Już, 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 proszę do doma. Już. Głowa do góry. Głowa do góry i poszedł. Już. Domoj, domoj, domoj. Domoj, domoj, domoj. Mała dziec. No. Idź domoj. Trzeba go zamknąć, bo tu będzie z tym kloszem. A natura, instynkt jest silniejszy od tego klosza. I może go porwać tu o siatkę i tak dalej, nie? One się tu blisko pasą i będzie awantura. Czy awantura? Może nie awantura, no ale będzie szczekał i się dobijał. Także zapraszamy na kolejny odcinek. Chciałbym tylko od razu tak powiedzieć. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te takie zwane daily vlogi, u mnie daily vlogów nie będzie, a wiecie dlaczego? Trochę już próbkę tego zrobiliśmy. Kręciłem codziennie i równie dobrze widzę po innych vlogerach, którzy kręcą daily vlogi, sobie stawiają za taki punkt honoru, że muszą codziennie wystawić film. To jest fajne i to działa dobrze. Tym się też publiczność zyskuje, bo codziennie, no, każdy sobie tam włącza te kilkanaście, kilkadziesiąt minut, ale źle wpływa na vlogera. To są moje obserwacje, może się mylę, dlatego że po jakimś czasie zaczyna cię to stresować. A dlaczego? Dlatego, że źle się czujesz, że no różne są dni, nie? Nie masz ochoty. Coś ci jakieś zajęcia wypadają. A ty cały czas myślami jesteś, że ty musisz nakręcić jakiś film i jutro go wystawić. Dlatego nie chcę takiej presji robić na siebie.
Filmy będą często oczywiście wychodzić. No, wychodziły często, nie? Nawet wychodziły codziennie. Ale umówmy się, że to nie jest format daily vloga, dlatego że po jakimś czasie coraz większa presja jest. No i ta presja działa podobnie jak na palacza, który zapomina wziąć paczki papierosów z domu, jak idzie do pracy, a wie, że jeszcze wszystkie sklepy są zamknięte, czy nie będzie mógł kupić, nie? Tak to działa, stresująco, dlatego nie chcę popaść w taki stres. Wiem już, że coś takiego już doświadczyłem, dlatego będziemy kręcić często, ale nie tak, żeby sobie podcinać żyły i za wszelką cenę coś wystawić. Także jak... Co także jak? No także będzie jak będzie. Mam nadzieję, że i tak będzie fajnie. Zaraz Eliza się pozbiera i jedziemy. Trzymajcie się. Nara. No, my już w samochodzie. A, może nie my, tylko ja. Eliza zaraz przejdzie, zamknie bramę i jeszcze wskazówki niektóre dla Leonida, żeby psem się zaopiekował, żeby miał go na oku. Jak już mówiłem, na zewnątrz go nie wypuścimy teraz, dlatego że tam kozy się pasą, a wiadomo, że mógłby ten kołnierz sobie rozwalić. Bo cóż, jeszcze dopiero jest który, trzeci dzień chyba. No ale coraz odważniejszy będzie z tym kołnierzem i będzie, wiecie, tam go różne przedmioty rozbijał i tak dalej, nie? Pierwszym dzień to był szok, teraz już lepiej, lepiej, a później już będzie krzywił to. Zobaczymy, jak to wytrzymała jest.
Всем привет. И хорошего дня.
O. Dobrego dnia. A jak po polsku dzień dobry?
Dzień dobry. Panowie.
Panowie i panie.
Да, panowie, panie.
Panowie i panie, także Eliza jedzie ze mną jak zazwyczaj. Nie odpuszcza mnie ani na minutę, niestety. Chodzi za mną jak cień, słuchajcie.
Я жена, мне положено.
No, jesteśmy na ryneczku. Musimy tutaj ziemniaki kupić. Elizie się podobają tylko te jedne ziemniaki tutaj od gościa jednego. Także no cóż. No dobra, idziemy kupić tą wspaniałą kartoszkę. Frytki. Frytki, kartoszku free.
Будничный день.
Здравствуйте.
Здрасте.
И как, есть наша картошка?
Либо она самая вкусная, представляете? Надо будет за ней один раз съездить и на всю зиму купить, если получится.
Лучше возьми, bo nie будет ей.
Обратно. Да,
No nie, nie można.
Сельдерей.
Nie, mnie нужно łuk porei. A to сельдерей to jeszcze jest или нет?
Есть 4 кусочка сельдерея.
A to тоже надо смотреть.
Угу. На выходе.
Mamy jeszcze dwa żywe stworzenia kupiliśmy.
Две штуки.
Dwie sztuki jeszcze w naszym gospodarstwie się pojawią. I to wszystko w tym roku.
Назовем их балерины.
Będzie 10 sztuk. Mamy dwie kurki tutaj białe, żeby się trochę nasze stado nie stało monotonne. Dlatego trochę bieli dorzuciliśmy. Dobra, musimy jeszcze kupić dla ryb. Ale tu nie to.
Потому что закончился пакет минут или данный звонок не входит в ваш.
Także tak to jest. Mamy znowu kury. Nie będziemy wiedzieć, co z jajkami robić. Będziemy wysyłać do Polski krymskie jaja. Ale jaja. Tak szybciutko. Przegląd tego, co kupiliśmy. Ziemniaczki, nie wiem ile tutaj jest kilogramów. Trzeba będzie duży worek kupić niedługo. I co? W garażu postawić. Na razie jest ciepło. Marchewka. Co tu jeszcze mamy?
Ten seler. Seler tylko taki. Nie ma korzenia selera. Nie można kupić, ale pani powiedziała, że postara się przywieźć. Ciężko seler kupić. Tylko taki można kupić. Mamy seler. Jabłuszka. Takie dziwne na spróbowanie. Co tu jeszcze mamy? Co tu mamy jeszcze? A, ćwikła, czyli buraczki. Buraczki, czosnek. Co tu jeszcze ta Eliza kupiła? Natkę pietruszki. Natkę pietruszki, szczypior, chociaż szczypior jest u nas, nie wiem. I jeszcze co tu mamy? Pieczarki. No i kapustę pekińską. I chyba to wszystko. A, dobra, nie wszystko. Dobra, zaraz tu uporządkuję. Kupiliśmy jeszcze olej specjalny. Specjalny olej na live'a. Specjalny olej na live'a na piątek. W piątek gotujemy. Słuchajcie, live w piątek, nie wiem, około godziny 8 pewnie czasu polskiego się zacznie. No jak będzie pogoda dopisywała, że nie będzie burzy, wiatru może. I będziemy gotować płow. Uzbekistański płow. Tutaj specjalny olej kupiliśmy do tego. I tu mamy, pani nam zrobiła specjalną mieszankę do płowu. Uwierzcie mi, że będzie chyba Makłowicz. Będzie palce lizać. Także jedziemy z płowem w piątek. Zapraszamy wszystkich na live'a w piątek. Dobra, my już się pakujemy. No oczywiście tutaj mamy kurki nasze białe. <laughs> Kurki nasze białe. O, no i koniec. No już z kurami sobie dajemy spokój na ten rok i chyba na następny. Odnowimy, odświeżymy stado, jak to się mówi, na wiosnę. Te starsze chyba się wyeliminuje, niektóre, a młode będą. I tak to tak. Dobra, jedziemy dalej. Pa. Nie wszystko, to nie wszystko, słuchajcie. Jeszcze kupiłem tu rybę. Rybę flądrę. Rybę flądrę, tutaj się nazywa kambała z Azowskiego Morza. I dzisiaj sobie na obiadek przygotujemy fląderkę, bo dawno fląderki nie jadłem. A taka fląderka nad polskim morzem zawsze była lepsza niż dorsz, uwierzcie mi. No to tyle. Jeszcze raz, pa.
Myślałem, że ten kamerę zgubiłem. Kurde, już w szoku byłem. Przykryłem kurami kamerę, <laughs> jak w bagażniku. Przestawiałem. No wszystko. No dobra, znalazła się na szczęście. Dobre ceny, jak zwykle. Dobra żona. Dobre ciuchy. Wpadamy na dobre ceny, żeby żywność kupić dla żywności. Także tak, idziemy.
Тоже продают.
No da.
Таких пакетиков нет, нам еще пакетики надо не забыть купить.
No da, to da, это главное.
Надо на входе приедем, уже поздно будет, надо будет тут подумать, где еще.
No tam, w ten azjański pojedziemy.
А, ну да.
Wziąłem łapy dla kotów. Będziemy to obcinać i te miękkie zobaczymy, czy koty będą jadły. Tu kości dla piesków 59 rubli. Jakieś 2 złote 40. Takie kosteczki widzicie, o, z mięsem. No i co? To wszystko, jedziemy dalej. Jakieś tutaj owoce morza, może by spróbował takich. Ciekawe to kosztuje. 170 rubli. 6 zł, 6, 7 zł. Może taką sałatkę weźmiemy jedną. Witajcie, witajcie. My już wracamy do domu. Ale po drodze oczywiście. Daj nóż.
Какой берешь?
Nóż potrzebny nam po drodze. Po drodze oczywiście zatrzymaliśmy się. Słoneczniki widzimy. Trzeba trochę uciąć główek dla naszych papug. Kurde, gdzie to jest? A. To te ostatnie, co zbierałem, nie wyciągnęliśmy z tego. No, z torby takiej o, foliowej i niestety zgniły, teraz trzeba je suszyć.
No nic, nauczkę mamy, ale tutaj znaleźliśmy takie dzikie. Proszę bardzo. Ile tutaj mamy? Ile tutaj mamy tych słoneczników? Także zaraz będziemy je zrywać. A nasze papugi będą szczęśliwe. No, słonecznik nie jest drogi, ale tak zawsze fajnie, jak sobie taka papuga po prostu sama wyciąga ziarka. Także jest dla niej bardziej interesująco, nie? No dobra. Eliza już kroi. No i fajnie. Da. Mamy 10 kg. Pełna, duża reklamówka. Na razie starczy. Później jeszcze przyjedziemy. No i coś narwiemy jeszcze, jak będą. Także tak. No dobra, ładujemy się. Ładujemy się do samochodu. Oho. Tutaj plecak jest. No, wszystko zajęte praktycznie. Nasze kury żywe czy nie? Mam nadzieję, że żywe. Dobra. Całe ręce się kleją. Dobra, na razie pa. Dobra, wyciągamy kury. Będziemy kroić. Ja. Nie, nie zakrywaj. A, może da. Zaraz koszki tam pójdą. Koty zajdą. Idziemy z kurami do kurnika. Obetniemy im ten skrzydło. Po jednym skrzydle, bo o, coś tutaj Boston ci się zagięło. Boston, podожди. No всё. Kosmonaut! <laughs> Kosmonauta.
Не поймали.
No nie, no tym podrieżem to. Dobra, idziemy z kurami młodymi.
Пускай он их сразу.
Będziemy ciąć skrzydła. Tamtym nie. A jajco wykinęli. Nada to jajco na barot, Lonia. Położyć na miejsce.
No.
Одно яичко там у них.
Da, ja zamiecił, a tu rozbite. Rozbite. O. Грязь. Dobra, położę tu.
Представляешь, как они могли туда засунуть?
Będziemy ciąć skrzydła.
Давай этих ловить. Будем их.
To что, одно яйцо to искусственно zostało?
Да, другое там лежит.
No, a trzy były.
Не знаю. Их прямо тут что-нибудь положи. Можно в орешки. Ага.
Trzy były te plastikowe. I ten. Zostało tylko jedno. <laughs>
Нет, сначала этих.
Zobaczcie, tylko jedno zostało. Ja nie wiem, gdzie są te jajka. Będziemy obcinać skrzydła.
Давай одно крыло открывай.
Jedno skrzydło. Jedno skrzydło. O.
Угу.
Lotki. A! Jak wolno.
Стрижем, стрижем тебя, красавица.
Ała, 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 ała.
Долго жить будешь.
Ała, ała, moje nokcie. No ładno, все.
Все, отпускай ее. Бостон там долбится своим скафандром.
W ugołoczek, tak. Надо tak, rukami, żeby ją.
Чтобы она не уходила, руки
Молодец. Jest! Za dupsko i do gara.
пойманная девочка. Девочка, давай развернемся к Роберту, чтоб прическу смотрели, как делаем нашим птицам.
Bezpłatne obcinanie.
Это не стонет, Роберт. Да, все, отпускай ее, красавица.
Dobra. Starczy. Dobra, teraz zostało jedno. Wyciągamy białe teraz. A.
Убежала. Ну ладно. Давай наше крыло белое. Это наши балерины. Те бараши были, барашки. Так, вот чуть-чуть развернись. Опа. Балерины, балерины.
Все, отпускай балерину.
O, как быстро poszło. No nie, każdy raz u ciebie лучше получает.
Да, все лучше крылатых ловишь и лучше. Так, красавица. Какая ж ты красавица. Красавица, красавица.
No все.
Все, этих мы порезали. Все. Пошли.
No i dobra, mamy takie gołębie dwa tutaj.
Такие худые просто.
Tak, całkowicie inny kształt.
Их вообще не кормили.
Tu są te, co ostatnio kupiliśmy. I to są te. O, już.
Начинает вот здесь драться, ничего себе.
Tak, tak, будут.
Так, надо их выгонять, этих рыжих, пускай идут гулять.
Да, one znają, gdzie ten.
Я его воды 20 минут, ему было ехать дома.
O, jedno jajko tutaj jest. A jak ono mogło tutaj być? No co ty, przecież on nie może zjeść, no. Idź do domu, daj mu, czy... Пошли домой. Boston, tu ничего нету.
Ничего. Лучше съели бы.
Всё, пошли домой. Boston się musiał nawąchać, a tu już nic nie ma. Kury zostały. W kurniku zamknąłem wylot, żeby nie wyszły. I tak przetrzymamy je chyba do wieczora, jak się zacznie ściemniać. To wpuścimy te stare, a już się zacznie ściemniać. I tyle, no.
Кстати, эти тонкие, они
O, wodę chce się napić i jak się wody napić, tak? Jak się Boston wody napić?
Я ему предлагал попить воды, он ее не пьет.
Яйка. Кури этим кошкам отдам.
Без коммутатора.
Koszką.
Были, пошли.
No dobra, słuchajcie, przyjechaliśmy cali i zdrowi. Jak zawsze udaje się wrócić do domu. To jest najważniejsze. Pamiętajcie, wrócić do domu, wyjechać to wyjechać, ale że wrócisz, to jest najważniejsze. No i co, będziemy się rozpakowywać. Kury puszczone, tam zamknąłem. Do wieczora ich na dworze przetrzymam stare kury, jak się zacznie ściemniać już to otworzę.
Im tam wejście, niech sobie później ten wchodzą, nie? Już na wieczór. Na grzędy siadają i śpią. Także tak to wygląda. Myślę, że teraz wam powiem tak szybciutko. Byliśmy na rynku i tam specjalne przyprawy kupowałem, żeby w piątek na live'ie robić wam, gotować płow, czyli ryż z wołowiną po uzbecku. I tam są takie specjalne stoiska z przyprawami. Tam są różne przyprawy, te uzbeckie i no, kurde no. <laughs> Uzbeckie i jakie jeszcze? Dobra, skończmy na uzbeckich. <clears throat> Uzbeckiej, kazachstańskiej, tam no, z tych rejonów, nie? Co oni używają do tych swoich potraw. Specjalnie tam poszedłem, żeby, no akurat była pani, spytać się tej pani, czy ma takie przyprawy. No i pani była bardzo grzeczna, rozmowna. Zrobiła mi taką mieszankę specjalną właśnie do przygotowania tego płowu, czyli tego ryżu, który będziemy gotować. Dlatego wszystkich zapraszam. W piątek na live'a będzie około godziny 20 polskiego czasu, może 19, 20, gdzieś w tych okolicach będziemy zaczynać i będziemy próbować zrobić ten ryż tak, jak powinno się jego robić. Oczywiście to będzie pierwszy raz, jak zwykle, jak zawsze na kanale staram się robić coś pierwszy raz. Wcześniej tego nie robiłem. Dlatego serdecznie Was zapraszam. A, jeszcze jedno, słuchajcie, bym zapomniał. Mam tutaj taki kartonik, w którym jest prezent. Dzisiaj go odebrałem z punktu wydawania towarów. Ten prezent zamówiła pewna osoba z Polski, ale to nie jest prezent dla mnie. Już wkrótce się dowiecie, dla kogo jest ten prezent. Nawet ten prezent nie jest tutaj dla nikogo z naszych domowników. Bądźcie na kanale, a się dowiecie, jakie dalsze losy są tego prezentu. A uwierzcie mi, że warto czekać. Pozdrawiam Was jeszcze kolejny raz. Pa!